Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim wnętrzarskim kanale. Dzisiaj kontynuujemy temat budownictwa modułowego razem z partnerem odcinka, firmą DMD Modular. W poprzednim odcinku zaprosiłam Was na zwiedzanie dwukondygnacyjnego, modułowego, całorocznego domu. Dzisiaj zaproszę Was do zwiedzania tego 35-metrowego parterowego domu, również całorocznego. Prezentowany dzisiaj dom modułowy należy do sektora rekreacyjnego. Jest to alternatywa do mieszkania w mieście. Jest to dom, do którego można wyjechać na weekend o każdej porze roku, bo to dom całoroczny. Zapraszam Was do środka. Jesteśmy w strefie wejścia, która ma troszeczkę ponad 3 metry kwadratowe. To jest naprawdę niedużo. Jestem pod wrażeniem, jak wiele rzeczy funkcjonalnych i potrzebnych zmieściło się tutaj. Mamy przede wszystkim wieszaki, na których możemy odwiesić nasze płaszcze i kurtki. Mamy lusterka i szafę. Szafę, w której mamy drążek, mamy miejsce na wieszaki, na nasze płaszcze i miejsce na schowanie butów. Strefa wejściowa jest bezpośrednio połączona ze strefą dzienną. Mamy tutaj kuchnię, jadalnię i salon. Zobaczmy, jak zostały zaprojektowane meble w kuchni. Mamy pojedynczy, długi ciąg meblowy, w którym zmieściliśmy wszystkie podstawowe sprzęty, takie jak płyta indukcyjna, zlew, mamy lodówkę podblatową i zmywarkę. Do tego oczywiście przechowywanie, kosz i szafki górne, w których również mamy przechowywanie i okap. Dużą wartością tej kuchni jest jej uniwersalne wykończenie. Zobaczcie, ma beżowe fronty dołem, górą mamy białe, natomiast jeżeli chodzi o blat, to laminat z imitacją kamienia, bardzo funkcjonalna, gubiąca wszelkie kuchenne paprochy faktura. Kuchnia posiada wszystkie funkcjonalności, które wystarczą na krótszy i dłuższy pobyt. Tuż obok kuchni znajduje się jadalnia, w której mamy miejsce dla 4 osób. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy salon, czyli wygodną, miękką sofę, na której możemy usiąść, możemy również na niej spać, ponieważ jest rozkładana. Mamy jeszcze do tego RTV-kę, telewizor, stolik kawowy, ale to, co najprzyjemniejsze w tej przestrzeni, najpiękniejsze, to duże przeszklenie na całą szerokość domu. Przeszklenie łączy wnętrze z zewnętrzem, a już niebawem tutaj pojawią się duże tarasy, na których codziennie rano będzie można wypić swoją ulubioną, gorącą kawę. Siedząc tutaj na tej kanapie, rzuca mi się w oczy jeszcze jeden ciekawy detal. Zobaczcie nad kuchnię. Ciekawa, nietypowa przesłona ażurowa. Co to takiego? Za chwilę Wam pokażę. A teraz zapraszam Was do sypialni. Sypialnia znajduje się po drugiej stronie domu. Główna sypialnia mieści w sobie duże łóżko, bo to aż 180 cm.
Po dwóch stronach mamy stoliki nocne, miękki, wygodny zagłówek, a to, co najprzyjemniejsze w tej przestrzeni, to również przestronność, tak jak w salonie. To tutaj mamy sypialnię otwartą aż do kalenicy. Zapytacie zapewne, jak wygląda sprawa przechowywania. W tej niedużej sypialni możecie przechowywać swoje rzeczy pod łóżkiem, w szufladach, które możecie znaleźć od tej strony łóżka. W każdym wygodnym, komfortowym domu oczywiście musi pojawić się łazienka. Mamy tutaj również taką. Możemy do niej wejść od strefy wejścia i w środku możecie zobaczyć, że znajdują się tutaj wszystkie niezbędne elementy, by wygodnie mieszkać. Mamy oczywiście umywalkę, mamy WC, mamy prysznic, a prysznic ma 120 cm na 80, więc to jest naprawdę spora przestrzeń do kąpieli. Projektanci zadbali tutaj również o przechowywanie. W okolicach WC-u, w zabudowie, mamy półki do przechowywania naszych kosmetyków. Znajdują się po lewej stronie, natomiast po prawej, a raczej bezpośrednio nad WC-em, znajduje się podgrzewacz do wody. Na koniec zwiedzania całego domu chciałabym Was zaprosić na górę. Tak, ponieważ nad łazienką znajduje się jeszcze jedna dodatkowa przestrzeń, gdzie na przykład możecie zaprosić swoich gości na nocleg. Mamy tutaj takie jakby poddasze, otwarte oczywiście na całą strefę dzienną.
Antresola może również pełnić funkcję sypialni dla dzieci w czasie wakacyjnego pobytu.
Dzięki temu, że mamy tutaj również okno, ta przestrzeń wcale nie jest klaustrofobiczna. Mamy również miejsce na odłożenie swoich rzeczy. Jak wygląda proces zamówienia takiego modułu? Dokładnie tak samo, jak opowiadałam Wam w poprzednim odcinku przy temacie domu dwukondygnacyjnego. Ile kosztuje parterowy 35-metrowy dom wybudowany w technologii modułowej z widokiem na jezioro? To kwota od około 180 tysięcy złotych za stan deweloperski. Oczywiście możecie złożyć zamówienie również w wykończeniu pod klucz. Wtedy kwota jest uzgadniana indywidualnie. Jestem niezwykle ciekawa, który moduł jest dla Was bardziej atrakcyjny. Czy ten z poprzedniego odcinka, dwukondygnacyjny, czy może ten parterowy, 35-metrowy? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Będę czekać. Do zobaczenia ponownie.